W czasach szalejącej poprawności politycznej i niemal sabotowania wolności twórczej, często nie oferując niczego wartościowego w zamian, taki produkt jak Gigi la Trottola w publicznej telewizji w godzinach dostępnych dla najmłodszych nie miałby prawa bytu. Ale niemal trzydzieści lat temu bez żadnego problemu dzieciaki mogły oglądać Gigiego w polskiej telewizji. I to zaraz po szkole, przez co owa bajka zyskała status dzieła kultowego, odciskając piętno na umysłach niejednego młodzieńca, ponieważ Gigi pomimo bycia przystojnym, wszechstronnie uzdolnionym sportowcem, a niekiedy wręcz superbohaterem, jak każdy prawilny Superman ma swoją słabość, a są nią śnieżno-białe majtki. Zatem sprawdzimy, czy ta produkcja jest aż tak mocna, jak wielu twierdzi, czy Gigi to straszny zwyrol bez żadnych hamulców, a może totalny sigma. Ale przede wszystkim sprawdzimy, o co tutaj chodzi i czemu przygody metrowego koszykarza stały się aż tak kultowe. Zajrzymy też za kulisy nadającej Gigiego Polonii jeden, nazywanej niekiedy piracką telewizją, która do dziś budzi spore kontrowersje. Sprawdzimy też, gdzie właściwie podziała się ta niegdyś jedna z najpopularniejszych stacji i co mają z tym wspólnego służby specjalne. Nie mamy czasu? Kawka. O, zaczynamy. Oto Gigi Sullivan.
Ktoś nas podgląda.
Wszechstronnie uzdolniony, narwany chłopak z wyjątkowo bujną wyobraźnią
A co by pan zrobił, gdyby dostawał pan dwadzieścia listów od dziewczyn dziennie?
i kosmicznym ego, który, jak sugerowałby wzrost, nie urwał się z przedszkola, a jest uczniem liceum i ma dość poważny problem.
Jestem urodzonym mistrzem.
Otóż, jak sam twierdzi, nie może opędzić się od dziewczyn,
Zmęczyłby się pan, odpowiadając wszystkim odmownie.
więc szuka wybranki, gdyż po zaręczynach pozostałe dadzą mu święty spokój.
Jak to się dzieje, że jestem ulubieńcem całej szkoły?
I nie może to być byle jaka dziewczyna, musi być konkretna, czyli pewnie śliczna, inteligentna, zabawna.
Nic bardziej mylnego.
Powinna nosić śnieżno-białe majteczki. Tak, to jedyne kryterium. Z racji, że kobietom nie wolno ufać, przed schwytaniem ofiary o kolorze majtek musi przekonać się zawczasu. Żeby kiedy dojdzie co do czego, nie nastąpiło rozczarowanie i te nie okazały się na przykład brązowe.
Najgorsze ze wszystkich były te brązowe.
A jeżeli ty nie chcesz się rozczarować i przy okazji oczekujesz emocji, ale bez oddechu prokuratora na karku, to zawsze możesz sprawdzić darmową grę M M O R P G o nazwie Return of the Saiyans, która jest partnerem tego materiału. Wybierasz ulubionego bohatera albo najbardziej wkurzającego, żeby z satysfakcją patrzeć, jak umiera, i ruszasz na przygodę po świecie inspirowanym naszymi ulubionymi smoczymi kulami. Zbierasz drużynę i nawet nie musisz mieć prawdziwych kolegów,
Cześć, jestem Mariusz.
żeby stworzyć sobie klan i razem z nim wyklepać dominację na Future Earth, tocząc emocjonujące walki Open P V P.
Ale przed tym wbijaj levele, ulepszaj ekwipunek, zwiedzaj dungeony i bierz udział w tematycznych wydarzeniach. Zarejestruj się z mojego linku w opisie i zgarnij trzy dni premium.
Najgorsze ze wszystkich były te brązowe.
Co rozumie, lecz nie pochwala szkolny nauczyciel.
Tak, najśliczniejsze są śnieżno-białe majteczki.
I w trakcie jednego z pościgów nasz kompaktowy bohater ma okazję zademonstrować swojego koszykarskiego skilla,
A co pan na to?
co dostrzega kapitan drużyny i próbuje wciągnąć go do zespołu.
Chłopak ma niesamowity refleks. Trzeba będzie mu przystawić drabinę do kosza.
Po utarciu nosa i zaprezentowaniu skilla Gigi odpuszcza, ponieważ to nie ten rodzaj sportu go interesuje, a ten. Zainteresowanie koszem odrobinę wzrasta wraz z pojawieniem się trenerki Glory.
Są białe.
Jednak młody jest zbyt zajebisty na ławkę rezerwowych, więc musi to przemyśleć.
Niech kolor bielizny pomoże mi w podjęciu decyzji.
Intensywne przemyślenia rozwiewa spotkanie ze słupem, dzięki czemu poznaje kolejną właścicielkę śnieżno-białych, czyli Annę.
Jaka piękna.
Niestety ta jest zajęta przez jej psa.
Jestem dla ciebie stworzony. To moja narzeczona.
I ten wyznaczył nawet datę ślubu. O czym jednak Anna nie wie, bo z jakiegoś powodu tylko Gigi rozumie jego mowę.
Co się stało? Czemu tak szczekasz?
Swoją drogą, w tym świecie nie ma innych rozumnych zwierząt, a już na pewno nagrzanych na ludzkie kobiety. Ja naprawdę rozumiem, że kiedyś i nawet dużo później mieliśmy inne czasy, a filmiki pokroju One Man One Jar były dostępne w szerokiej dystrybucji, a nie jedynie niszową rozrywką dla koneserów, ale pies z dziewczyną? Serio?
Miała białe majteczki i problem rozwiązany. Zostanę największym mistrzem koszykówki na świecie.
Niby nie jest to jakaś nowość, ale zwykle mieliśmy jednak humanoidalne zwierzęta. Chyba po prostu cała ta Gigi otoczka tak na to wpływa. Anna
Oczywiście.
też robi w koszykówce, ale konkurencyjnej drużynie, co totalnie rozwiewa sportowe wątpliwości.
A ty jesteś w tym zespole? No jasne, oczywiście.
Pomimo niezwykłej zwinności młodemu brakuje skilla i wiedzy podstawowej,
Strzeliłeś kosza własnej drużynie.
więc musi odreagować. Zawstydzenie niewinnej Anki wkurza narzeczonego i ten rusza wymierzyć sprawiedliwość, za co zresztą pierwszy raz dostaje po dupie. Żeby drużyna Gigiego mogła awansować, należy pokonać drużynę Anny, więc ten poza robieniem ciągłych problemów
Mam nadzieję, że zostałem kapitanem.
dzieli się drogocennym doświadczeniem.
Uważam, że najładniejsze są białe majteczki.
Kapitan zgarnia go do pobliskiej obory, żeby ten się ogarnął i trenował w samotności, bo jest cholernym degeneratem.
Jesteś dużo za niski na koszykarza.
I musi nauczyć się skakać.
Zaraz zobaczysz.
Urzekają mnie te wspaniałe zmiany mimiki, które od razu przynoszą na myśl cudownego i jeszcze bardziej specyficznego doktora Slumpa. Serdecznie zapraszam. Kapitan wychodzi, a pojawia się kolejny trzymetrowy konkurent do serca Śnieżno-Białej.
Jest dopiero na pierwszym roku, a już jest w podstawowym składzie.
Członek jej drużyny, z którą za chwilę będą się mierzyć. Z perspektywy ławki pewny siebie obserwuje, jak jego drużyna dostaje wpierdziel i chcąc błysnąć przed Anką i zgasić światło mocarnego Alana,
Piękny rzut, Alan, tak trzymać.
rwie się do gry,
Proszę pozwolić mi grać.
za co zostaje uciszony. Sytuacja jest na tyle beznadziejna, że Gigi dostaje zielone światło
Pozwolę Gigi zagrać w drugiej połowie.
i wkracza na boisko, gdzie jego wzrost o dziwo staje się problemem, więc gra nieczysto i zaczyna, bajerując Ankę, rozpraszać Alana.
Strasznie jesteś sympatyczny.
Co okazuje się skuteczne, więc dokręca jeszcze śrubę, czym obnaża jego psychiczną słabość.
Public discussion de provocateur.
Biedactwo, tak mi przykro.
Gigi oczywiście to wykorzystuje,
Zrób mi sztuczne oddychanie metodą usta-usta. Proszę.
co już totalnie odpala wielkiego. I ten w klasycznym korwinowym stylu
Jesteś niewiele lepsza od niego.
ogarnia szalejącą niewiastę.
Czasami trzeba podjąć decyzję.
Ogarnia też Mikrusa,
Ty mały łobuzie. Masz.
przez co ten niezwykle zmotywowany prezentuje chyba przypadkowo swój popisowy numer, czym oczarowuje Annę.
Ten kosz był dla mnie.
Jednak Salomon ma dla niego inną propozycję.
Bardzo mi się podobasz. Będziesz ze mną chodził? Na pomoc.
Ku mojemu zdziwieniu, a to sugerowała nazwa odcinka,
Gigi i Salomon.
logika oraz znajomość japońskich produkcji, do klasy Gigiego nie dołącza pies Salomon, a śnieżno-biała Anka.
Tu, tu jest wolne miejsce. Chodź tutaj.
Przez co młody nie może usiedzieć na dupie dłużej niż dwie sekundy, co naszej damie niezwykle odpowiada, chociaż i tutaj ma skutecznego ochroniarza.
Anulka.
I żeby lekko ochłonąć, Gigi rusza na boisko. Na treningu? Jak to na treningu? Nic nadzwyczajnego, strzały z bazuki, nietoperze, chodzenie po ścianach i kolejne odloty Gigiego. Anka dostaje awans i dołącza do sztabu szkoleniowego, więc teraz ma już totalnie przejebane.
Jestem pewien, że Anna ma na sobie białe majteczki.
A mimo to jej instynkt samozachowawczy najwyraźniej mocno szwankuje. I ta nie tylko podaje adres zamieszkania, daje się odprowadzić,
Przy piątej ulicy. Co powiesz, jeśli wyznam ci, że cię kocham?
nie spadala po wyznaniu miłości,
Stój, stój, co robisz?
daje się zaciągnąć do starej opustoszałej chaty na uboczu, a po ujrzeniu groty rodem z koszmaru pięćdziesięciu twarzy Greya
Proszę wejdź. Spójrz, robię to w ten sposób.
Dalej nie spierdala.
Co za dziwny typ.
Co za dziwna typiara. W normalnej sytuacji powinno wyglądać to raczej tak.
Ja na policję zaraz zadzwonię!
Misiu, uspokój
Nie mów do mnie, misiu!
Kompaktowy rzuca, że w taki sposób praktykuje codzienne zajęcia, co stanowi jego trening, a do czego zmuszał go spartański dziadek. Rodzicom to nie pasowało, więc zamiast pozbyć się dziadka, to pozbyli się Gigiego.
Trudno jest zerwać ze starymi przyzwyczajeniami.
Ale spokojnie, rodzice też są równie odklejeni i też będzie okazja ich poznać.
To ta dziewczyna, o której mówiłeś?
Zresztą podobnie jak dziadka. Następnie cwany manipulant urabia niewiastę bajdurzeniem o tęsknocie za domem i samotności,
Z kranu kapie woda, a z mych oczu łzy.
czym wymusza zaproszenie do niej na kolację.
Wzbudzasz we mnie opiekuńcze uczucia.
Salomon pali się ze złości i zazdrości, więc wspaniałomyślny Gigi totalnie przypadkiem załatwia ostudzenie jego płonących ambicji przy pomocy strażaków, bo zapomniał adresu.
Odkręcić wodę.
Żeby urobić przyszłych nieświadomych teściów, ich też zarzuca ckliwymi historiami, jak to patologiczna rodzina zmuszała go do charówki, tłukła, a nawet wysyłała handlować pirotechniką na mrozie. Ku chwale Andersena.
Wyganiali mnie na ulicę, żebym sprzedawał zapałki.
Czym wymusza darmowy nocleg, a w jego trakcie odwdzięcza się swoim dobroczyńcom i pacyfikuje groźnego włamywacza.
Co za ruina, chyba lepiej by było, gdyby ukradł coś i poszedł sobie.
Rankiem karmi ich węglem,
Gigi jest nie tylko dobrym stróżem, ale i kucharzem.
a w zamian dostaje propozycję zastępowania ojca pod jego nieobecność.
Mój ojciec często wyjeżdża, w domu będzie dużo bezpieczniej z tobą.
Na pewno, na pewno.
A to wszystko ku nieskrywanej radości pchlarza.
Gigi już nigdy więcej nie przekroczy progu tego domu.
Za momencik o tym, dlaczego antyterroryści rozpędzili Polonię jeden, ale przed tym wychodzę z propozycją zostawienia suba, lajka i komentarza na przykład o treści Gigi. Albo odpowiedzenie na pytanie, czy pozwolilibyście swojemu dziecku oglądać Gigiego.
Nigdy w życiu.
Możecie też napisać, jaką produkcję z Polonii jeden ogarnąć następnym razem. Tsubasa, a może Yattaman.
Bywa tu, bywa tam, bywa też gdzie indziej.
I dzięki wielkie dla wspierających, zwłaszcza Matiego, Mańka i Daniela. A skoro o Polonii mowa, czy wiedzieliście, że to pierwsza komercyjna stacja o zasięgu ogólnopolskim nadawana z Polski? I że jako pierwsi wprowadzili ukochane przez nas wszystkich reklamy?
Jak dobrze jest urządzać pranie.
I to przed Polsatem.
Niemożliwe.
W dziewięćdziesiątym drugim roku do naszego pięknego kraju wpadł włoski biznesmen doświadczony w robieniu telewizji i widząc potencjał niezagospodarowanego rynku i dziki zachód, pozbierał bez większego lub celowego researchu dwanaście lokalnych i nie do końca legalnych stacji I w dosyć tani i banalny sposób stworzył ogólnopolską Polonię jeden, na której mogliśmy oglądać telenowele, amerykańskie seriale i pokręcone animce. Stąd oczywiście włoski dubbing. Stacja szalała, zbierając wielomilionową widownię, jednak to szybko się skończyło, ponieważ niedługo później utworzona została Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Ci wymyślili sobie coś takiego jak koncesja do nadawania na cały kraj i takowej Polonii nie udzielili. Za powód podając zbyt duży udział kapitału zagranicznego, wątpliwą legalność niektórych składowych stacji, z czego jedna do nadawania korzystała z wojskowych częstotliwości, za co zresztą zaliczyła odwiedziny antyterrorystów i kilku innych absurdalnych powodów, które łącznie wyglądają jak stworzone głównie po to, żeby uwalić Polonię. Co ciekawe, w tym czasie koncesję otrzymał Polsat, a w nim swój program otrzymał sam przewodniczący Krajowej Rady. W państwie prawa takie rzeczy?
Nie, no to niemożliwe.
Pomimo walki o przetrwanie, Polonia bardzo szybko spadła do drugiej ligi, a dziś pamiętają o niej głównie wielbiciele anime z włoskim dublażem. Choć stacja istnieje do dzisiaj, wracamy. I tak płynie sobie beztroskie życie nieuchwytnego zwyrola pod dachem nieświadomej, pełne zaskakujących poranków, niecodziennych romansów,
No wstawaj, Gigi. Będę cię kochał na wieki.
rzucanie granatów w salonie i wrabianie prawie na pewno niewinnego psa,
Siała baba mak. Wielkie nieba moje śniadanie.
niespodziewanych aktów agresji,
Ej, zabił go! Nie, nie zabił, żyje!
nożowników, treningów z okazjonalnym brakiem kontroli, nokautów i prób opanowania tej kontroli
Przebiegnij z piłką jeden raz cały park dookoła. Chcemy wyleczyć cię z brzydkiego nawyku zaglądania dziewczynom pod sukienki. Nie znoszę cię, Gigi, kiedy tak się zachowujesz.
w bardzo trudnych warunkach i niecodziennych aktów motywacyjnej dobroci.
Jak się napatrzysz na moje, to może jutro inne dziewczyny nie zrobią na tobie takiego wrażenia.
A czasami, żeby wygrać mecz, należy zahipnotyzować psa.
Kiedy doliczę do trzech, zmienisz się w psa. Raz, dwa. Nie.
To niemożliwe.
Co tu się dzieje? I choć panuje tutaj spora powtarzalność żartów, Gigi bajeruje Ankę, Salomon sabotuje,
Tak, tak, obiecuję. Trudno mu będzie dotrzymać tej obietnicy.
a na koniec dostaje za to po mordzie, to co chwilę zarzucani jesteśmy jakimiś ciekawymi pomysłami, nawiązaniami do popkultury i totalnymi absurdami, nawet jak na japońskie standardy.
Zobacz, co zrobiłem z miłości do niej. Rozumiesz mnie teraz?
Co znowu mocno przypomina mi Slumpa. A nasza niezrównoważona parka gdzieś po drodze chyba faktycznie staje się parką. Mimo to sprawdzimy, dokąd zmierza ta historia. Czy Gigi w końcu się zaręczy? Czy wyciągnie jakieś wnioski ze swojego wątpliwie moralnego zachowania?
Raczej nie.
Ale to za chwilę, ponieważ przez te sześćdziesiąt pięć odcinków wydarzyło się masę totalnie pojebanych akcji. Nie wrzucę tu wszystkiego, żeby nie rozwlekać, ale kilku perełek sobie nie odmówię. Zwłaszcza finałowej sceny, czyli wisienki na torcie tego szaleństwa. Żeby ogarnąć piękną pogodę na wycieczkę, Gigi szantażuje słońce.
To dla mnie bardzo ważne, żeby jutro była ładna pogoda.
Co najwyraźniej odnosi skutek i szokuje samego Gigiego. I na owej wycieczce bierze udział w zupgrade'owanej koszykówce w powietrzu. I ratując się ośmiesza wielkiego Alana. I ujawnia, że przydomek wielki odnosi się raczej jedynie do wzrostu.
Jak mi wstyd.
W kolejnym odcinku Gigi udowadnia, że jego badania
Czy ty musisz codziennie zaglądać dziewczynom pod sukienki?
i daleko idące wnioski
Kiedy przyszedłem do tej szkoły, tylko pani Gloria i Anna nosiły białą bieliznę.
są przede wszystkim w trosce o ludzkość,
Kolor biały symbolizuje czystość. Jak jasno i czysto byłoby na świecie, gdyby królowały białe majteczki.
co nie pozostaje bez wpływu na koleżanki.
Ty też nosisz teraz białe? No pewnie. Niedługo wszystkie dziewczęta w tej szkole będą nosiły białą bieliznę.
Trochę później zmienia się w Transformera, żeby ukarać nagrzanego Salomona,
Tylko dlatego, że jestem psem, nie mogę kochać?
a mimo to i tak próbuje załatwić mu jakąś fajną sukę.
Chcesz, żeby nasza suczka została narzeczoną waszego psa.
Niestety trafia na właścicielkę austriackiego pochodzenia.
A czy to jest pies czysty rasowo?
Rasowo czystej Europy!
W odcinku o nazwie Gigi z teściową przechodzą już na mama.
Maraton. Wrócę dziś trochę później, mamo.
Pies przez to szaleje,
Przecież to jest mama Anny, nie jego.
więc młody słusznie sugeruje sterylizację, bo jest niebezpieczny.
Trzeba go zaprowadzić do weterynarza.
W zasadzie obaj są niebezpieczni.
Dość tego, Anna nie ma wcale ochoty chodzić do żadnego kina.
Pojawia się kolejny konkurent, a Anka staje się nagrodą dla zwycięzcy maratonu.
Zwycięzca zostanie chłopakiem Anny, a pokonany się wycofa. Co?
Bo przecież ona nie ma tutaj nic do gadania. Maraton oczywiście wygrywa. Ale na oficjalny start związku trzeba zaczekać, aż Gigi zostanie kapitanem drużyny.
Chciałabym być dziewczyną kapitana zespołu. A czy jeśli nim zostanę, pocałujesz mnie?
Kurwa, oczywiście, że tak.
W odcinku o nazwie
Zabójczy cios Alena.
Wielki, silny Alan z konkurencyjnej drużyny demonstruje swój zabójczy cios
Zabójcze uderzenie.
na Ance,
Oto mój zabójczy cios.
żeby ta nabrała odporności na ten atak i nauczyła tego samego Gigiego.
Dla piersi Anny.
A za trenera konkurencyjnej drużyny robi Lord Vader
Jeśli chcecie grać z nami, spodziewajcie się, że coś się wydarzy.
z gumowym mieczem świetlnym.
Ci, co z nimi grają, twierdzą, że nagle widzą pod sobą coś jakby ciemną drogę.
I nawet zalicza marsz imperialny w postaci szturmowców śmierci.
To boisko stanie się waszym grobem.
Ale i powiedziałem.
W kolejnym odcinku pojawia się nowa atrakcyjna panienka.
Na pewno coś się wydarzy.
Uwaga, w spodniach!
To niemożliwe.
Mam na imię Maggie.
No.
Czego nie ogarnia nawet Anka. W następnym dochodzi do porwania przez odklejonego, nietykalnego szkolnego sponsora,
Szkoła dostaje od niego znaczne sumy, dlatego wydaje mu się, że ma do wszystkiego prawo.
któremu zbyt mocno wchodzą sportowe ambicje i próbuje do perfekcji wytrenować drużynę.
Przygotowałem dla was trening wymagający wysiłku i koncentracji.
Za wszelką cenę. A zaraz po tym, jak cudem uciekli od wariata, wracają do niego, lecąc za spódniczkami drużyny dziewczyn, które u typa regularnie trenują. Anka zostaje porwana, co wymusza mecz, dzięki czemu Gigi ma okazję zademonstrować swojego ultimate skilla.
Run.
W odcinku osiemnastym wpada U F O i angażuje Gigiego do występu w filmie.
Pomocy, Gigi!
Więc rozpoczynają szturm na Gwiazdę Śmierci w celu ratowania księżniczki Anny. Kilka odcinków później pojawia się dziadek, który jest takim męczącym patusem, że babcia musiała mu wmówić, że jego wnuczek nie żyje, żeby ten dał mu wreszcie święty spokój.
Mówię o telewizji, słyszałem imię Gigi. Gigi od dawna nie żyje, zapomniałeś?
W kolejnym odcinku pojawiają się rodzice,
Jestem Gigia, jego matka, a ja nazywam się Gigiotto i jestem jego ojcem.
którzy na wieść o sukcesie syna wyszli z buszu, zgarnęli wałówkę i wpadli w odwiedziny,
Wejdźcie, chłopcy, dalej. Gigi! Gigi! Ukradłeś świnię, kiedy wyjeżdżałeś, tak?
robiąc mu wyrzuty sumienia i próbując zaciągnąć do pracy w rodzinnej karczmie,
Powinien wrócić do karczmy.
sabotując prominentną karierę syna.
To ta dziewczyna, o której mówiłeś?
Dowiadujemy się na przykład, że pochodzą z Kalifornii, gdzie mały Gigi całymi dniami tłukł się ze starym, wymyślał durne historie,
To ich normalna rozrywka. Chyba już gdzieś słyszałam tę historię.
pił mleko prosto z kranu, aż odszedł w poszukiwaniu lepszego życia. Czas biegnie sobie dalej. Gigi pomieszkuje sobie u Śnieżno-Białej, zaliczając z nią status to skomplikowane i odnosi kolejne sportowe sukcesy, stając się światową gwiazdą. Ale pora przejść do rzeczy, czyli finałowego aktu i odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Czy Gigi wreszcie się zaręczy i tym samym pozbędzie się bezustannie narzucających się lasek? Gigi odwiedza łaźnię.
Ale jesteście piękne.
Sorka, nie mogę sobie odmówić najmocniejszej sceny z produkcji.
Hej, chłopcze, umyj mi plecy, na co czekasz?
Otóż okazuje się, że dyrektor narobił długów i teraz szkole grozi likwidacja, a w jej miejsce ma powstać Luna Park. Na szczęście są zawody Supermenów z pokaźną nagrodą dla zwycięzcy.
Te pieniądze mogłyby ocalić nas i szkołę.
Jedyną osobą z realną szansą na wygraną jest nasz mikrobohater. Jednak ten, jak przystało na Sigmę, ma wywalone na szkołę.
I bardziej leży mu opcja Luna Parku.
Ruszajcie się, wesołe miasteczko ma być tutaj jak najszybciej.
Więc następuje skuteczne przekonanie do zmiany zdania.
Zdecydowałam się wyjść za ciebie za mąż. Jeśli zrobisz coś dla naszej szkoły,
Czyli niczym w średniowieczu za uratowanie królestwa otrzyma rękę księżniczki, jej śnieżno-białe berło.
uratuję naszą szkołę.
Wielki wyścig supermenów składa się z trzech etapów, czyli przejazd na monocyklach, budowanie tratwy i pływanie z wyspy na wyspę, a na koniec maraton przez dżunglę połączony z survivalem.
W czasie podróży można odżywiać się tylko korzonkami i owocami.
Jak łatwo się domyślić, ale z ogromnymi trudnościami, wizualną motywacją, kapką adrenaliny, obowiązkowej pomocy damie w opałach, niespodziewanej erupcji wulkanu i stale myśląc o nocy poślubnej, tylko nie do końca wiadomo z kim, Gigi wyścig wygrywa.
Ratuj się kto może!
To jednak okazuje się nie wszystko, ponieważ inwestor zainwestował trochę siana i teraz domaga się zwrotu.
Chcę pieniędzy.
Bo cię pojebało.
Słuchaj no, synek.
Więc trzeba wygrać kolejny absurdalny konkurs zwany
Do ostatniego tchu.
Z tej okazji dochodzi nawet do pojednania zwaśnionych zespołów. Konkurs polegający na napalaniu się na boisku bez żadnych zasad i rzucaniu do kosza zawieszonego na dwustu metrach. Czyli chyba taki turniej, który ma wyłonić najlepszy sport czy coś takiego, ponieważ na śmierć i życie ścierają się tutaj różne dyscypliny. Na pierwszy ogień mecz z baseballistami.
Musimy przejąć piłkę.
Po wyjątkowo trudnym starciu wygrywają jedynie dzięki Alanowi, który poświęcił się dla Gigiego.
Kosz! Żegnaj, Anno.
Po zwycięstwie i błogosławieństwie
Proszę, uczyń Annę szczęśliwą.
No Gigi oficjalnie ogłasza zaręczyny,
Anna i Gigi Sullivan ogłaszają swoje zaręczyny.
zapominając, że do tego wymagana jest zgoda drugiej osoby. Zupełnie jakby kiedykolwiek się tym przejmował.
Za kilka lat będziemy mieli mnóstwo ślicznych Gigi.
A jakiś zwyrol zgodnie z duchem produkcji
Daj mi całusa, ślicznotko.
bierze to, na co akurat ma ochotę.
Ta panienka bardzo mi się podoba.
Kolejny mecz rozgrywają przeciwko zawodowym zapaśnikom
Naprzód!
z tygrysią maską na czele. I po zaciętym pojedynku, spuchnięciu jak ciotka Harry'ego i prawie pożarciu rywala wygrywają.
To fantastyczne. Dwóch zawodników opuszcza boisko na noszach.
A Adam zdobywa glorię. Przemilczę fakt, że to nauczycielka.
Byłeś dla mnie kimś więcej niż tylko uczniem. Rysujemy układ współrzędnych.
W finałowym odcinku wszyscy po kolei zdobywają partnerki.
Co wam się stało?
Wpada nawet zatroskana rodzinka.
Nie chcemy, żebyś uczestniczył w tych zawodach.
Zatroskana o rywali oczywiście.
Mógłbyś zranić albo zabić kogoś.
I trochę o młodego, ale tylko do czasu poznania wysokości wygranej.
Co powiedziałeś? dziewięć miliardów?
Do finałowego starcia z trzynastoosobową drużyną staje jedynie Gigi z kolegą.
Zwycięstwo wydaje się być przesądzone.
Po tym jak reszta zespołu trafiła do szpitala. Kiedy sytuacja jest dramatyczna i dzieją się dramaty, kolega Gigiego odpala ping-pongowe tornado,
Zatrzymaj piłkę.
czym motywuje go do powtórki i ostatecznego zwycięstwa.
Drużyna futbolowa nie jest już w stanie dłużej grać, wobec tego zwycięzcą zostaje drużyna Serin.
I choć kaski nie będzie, bo inwestor okazał się niesłowny,
A dług szkoły uznaję za spłacony.
to królestwo zostaje uratowane. Księżniczka oficjalnie zdobyta, a książę po wygraniu wszystkiego, co było do wygrania, ogłasza zakończenie kariery.
Mój bohaterze.
O dziwo dodając, że nie osiągnąłby tego bez wsparcia drużyny.
Bez waszego szczerego wsparcia nigdy nie zostałbym mistrzem.
Czyli jednak czegoś się nauczył. Ogłasza też zaręczyny,
Chcę poślubić moją drogą Annę.
a oficjalne gratulacje składa Salomon, któremu też udało się wyrwać dupeczkę.
Znowu coś kombinujesz? Moje najlepsze życzenia, Salomonie.
Z nieba spada wymowny deszcz białych majteczek, a bohater z nieświadomą ukochaną biegną w stronę gasnącego reflektora.
Chodź, Anno.
I pamiętajcie sprawdzić Return of the Saiyans.